Dobra, słuchajcie opy, jedziemy kurwa z wozem koksu. Jadę sobie tramwajem linii takiej jak moja ocena z Polaka w zeszłym roku, po moim ukochanym Nowym Lwowie, przez moje ulubione nad wszystkie dzielnie Nadodrze. Zima jak zwykle zaskoczyła drogowców, zresztą już chyba trzeci raz w tym roku, nie wspominając o tym, że mamy czwartego stycznia. Więc po wybornej ślizgaweczce w D T R-ze ocieplam się w elektrowozie, klasycznie siedząc na dupie od samej pętli, serdecznie ignorując wsiadające stare baby. Powiem tyle, prawdziwe sajko jadą od poświętnego. Poza tym pamiętajcie, że te napędzają tylko autobusy, bowiem tramwajom wystarczy prąd z trakcji, nie dajcie się oszukać. Ale o tym mówiłem już w paście o hybrydowych autobusach. Teraz się kurwa skupcie. Są cztery Celsjusze na minusie, łapy mi odpadają, morda gniecie się jak papier, smog przeżera płuca, serio z tym smogiem jest tak, że jak Wrocław spotka zima i wyjdziesz w tym mieście na fajka, to właściwie palisz go dwa razy. Jak zwykle jedynym co mnie trzyma jest myśl o tym, że w Norylsku mają gorzej. I w paru innych miejscach, w których oddychają plastikiem, na przykład w Krakowie. Ale to jest temat przeruchany maczetami, także pozwólcie, że odpuszczę sobie tyradę. No i jadę tym Nadodrzem, czy tam kurwa Ołbinem, najbezpieczniejszym obszarem w tym potężnym grodzie i spoglądam przez okno koło zajezdni. I widzę typa, który najwyraźniej jako pierwszy na Ołbinie chce dostać wpierdol nie od konesera luźnej odzieży, a od pogody. Ubrany kurwa w jakąś biedną bomberkę, cienką jak pojedyncza płachta. Nie zdziwię się, jak to był serio po prostu fragment wierzchniego materiału. Stoi niewzruszony na przystanku z pustym wyrazem i północno-rosyjską karnacją twarzy. Ja mam gałę wyjebane z orbit, jakim chujem gość nie marznie, mając na sobie tylko to gówienko, kiedy ja mam nos jak Renifer Rudolf albo twój stary w naturalnej gęstości, będąc w puchowej kurtce i pełnym akcesorium na mamałydze. To jakiś mors, Jakuta albo inny pojeb? Zastanawiałem się gdzieś na pograniczu strumienia myśli i gadania pod nosem. I otworzyły się drzwi, które buchnęły we mnie mrozem i zamroziły mi moje ujemne szare komórki, które powstały wskutek zbyt długiego obcowania z pastami, przez co dopiero gdy się deaktywują, przechodzi przez nie jakaś myśl. A wtedy sprawa, jak za stryknięciem paluszka, się rozjaśniła. Oczywiście tylko dla mojej tysiąca I Q bani, dlatego już wam tłumaczę, co tu właśnie zaszło. Kurtka gościa, poza byciem absurdalnie cienką jak na warunki antarktyczne, wyróżniała się jednym zasadniczym dla całego zamieszania elementem stylistycznym. Przez środek ciała przechodził jebitny napis Weatherproof, taki jak na Pikrelu. Tłumaczyć chyba nie muszę. Kiedy dostrzegłem ten detal, moja wyśmiewcza pogarda przeszła momentalnie w podziw i respekt w stosunku do tego nadczłowieka. Gość zhakował świat, dotarł do sedna materii i prawdopodobnie jechał właśnie orzec to na uczelni. Co ważne, szapoba, że rozkminił to przede mną. Otóż zapewne spotkaliście się kiedyś ze stwierdzeniem jesteś tym, co jesz, nieprawdaż? Tak, tak, też jestem zmuszony powiedzieć, iż to straszny bullshit.
To jednak za mnie wykazuje testowiron, a jeśli ktoś z twierdzeniem powołuje się na klejnot Nilu, to chyba idiotycznym jest to w jakikolwiek sposób podważać. Jeśli te kwestie mamy za sobą, to ja chciałbym wyjść z innego punktu. Otóż nie nażryj się ciastek, a będziesz ciachem, tylko jesteś tym, co ubierasz, to tak proste. Gość założył kurtkę odporną na pogodę i cyk, nie musi pierdolić się z ubraniem, które w przekroju wygląda jak pień drzewa. Posiadanie warstw zostawia Shrekowi tak, jak właśnie się powinno robić. W eleganckiej płachcie, niczym w meksykańskim ponczu, przemierza przez oblodzone niesprzymierzeńce Brzes Breslałowice, jak szef szefów bogów bogów. Tyle rozumu i godności człowieka, a to dopiero wierzchołek góry lodowej. Trzeba wam bowiem wiedzieć, że zakładanie tematycznych koszulek, bluz i innych atrybutów możliwych do spasowania z ludzkim ciałem już kontroluje dużą część świata, jaki nas otacza. Zaczynając od pozornych błahostek, czyli ludzi, którzy afiszują się w ten sposób jakąś cechą, swoją drogą jak to zwykle bywa spierdoloną. No właśnie, czy ale na pewno by się afiszują? Idąc moją hipotezą, nazywam to jeszcze formalnie hipotezą, bo coś ten jebany U W R zwleka z jej uznaniem za aksjomat, szata nie zdobi człowieka, a go definiuje. Popatrzmy chociaż na tę niewinną dziewczynkę, którą mijasz na ulicy. Niby zwykła gimbuska, nie poczujesz raka, dopóki nie założy swojego topa z napisem Internet Celebrity. Inną sprawą jest to, że te literki w jakichś chińskich fabrykach robią z tego jebanego uranu, żeby świeciły, ale nie wygląda wam na to, że po prostu czyni ją to sławną w necie? W końcu taka, nie wiem, Dane da wam porównywalne ilości komórek nowotworowych, co to cudo. Na moje warto wziąć to za solidny dowód, ale nie odwracajcie jeszcze wzroku od tej wizji. Idąca zaraz za nią, mniej popularna wśród rówieśników koleżanka z okularami, piegami i włosami jebniętymi z rudego na czarno w tisiku z napisem Fandom Trash, może nie skurwi się aż tak na waszą atencję jak ta przed nią. Nie nakręci TikToka hit or miss, nie zaświeci dupskiem na Instagramie, nawet jeśli nie jest do końca płaskie. Ale gdy poddacie analizie content, jaki nosi jej koszuleczka i zwizualizujecie sobie smród tego multigastrycznego gówna, które płynie to z Lola, to z Benedykta Cucumbera, jakichś niedojebanych animców i innych estetyk teenagerowych śmieci, to rzeczywiście poczujecie się jak przy kontenerze wypełnionym odpadami zmieszanymi. Z angielskiego random trash. Prawie to samo, pomniejsze nieprawidłowości czasem się zdarzają. Oświeceni? No to kurwa dalej. Przenieśmy się teraz w czasie do początku sierpnia, do Kostrzyna nad Odrą. Tak, wiem, że wiecie, o co mi chodzi. Trwa najpiękniejszy festiwal w Polsce, dopóki nie spuścisz wzroku ze sceny. Załóżmy, że jesteś ogarniętym mieszkańcem Kostrzyna, który nie podporządkowuje swojego życia temu teatrzykowi spierdolenia i robisz sobie kulturalnie zakupy typu klient premium w adekwatnym do tego statusu supermarkecie emblemowanym kropkowanym robakiem.
Podczas gdy przeglądasz półki po lewej przed kasami, zastanawiając się, czy dzisiaj zaopatrzyć się w Belvedere, czy może w Black Labela, albo od biedy już może być ten Jägermeister, twoją uwagę zdobywa wybuch płaczu dorosłego faceta klęczącego przed opustoszałą dolną półką. Niecodzienna sytuacja, w obliczu której rozkojarzona pracowniczka podchodzi do niego i pyta, co się stało i czy wszystko z nim w porządku. Ów, jak dostrzegasz w trakcie obserwacji, brud w ramonie i glanach, z kolcami w losowych miejscach czarnych elementów fitu, wydaje z siebie nagle nieartykułowane dźwięki, punktując palcem w kierunku półki. Obyta z podobnymi sytuacjami ze względu na specyfikę miejsca zamieszkania kobieta odpowiada, że przykro jej, ale w związku z trwającą imprezą zapasy się już skończyły. I kiedy ona odchodzi do swoich zajęć, on jeszcze histeryczniej wijąc obraca się tak, że możesz dostrzec jego koszulkę, na której widnieje nadruk będący repliką etykietki pewnego rozpoznawalnego trunku. I wszystko jasne. Bez słów rozumiesz jego intencje i dramatyzm sceny, jaka właśnie się rozegrała w obliczu podle obrzydliwego nałogu. Bez słowa próbujesz pozbierać myśli i nie przejmować się tym zagubionym nieszczęśliwcem, kiedy on językiem łapie swoją spadającą łzę. I tym samym wpada na genialny pomysł. Zauważając pewną prawidłowość, niewiele się zastanawiając, wyciąga z kieszeni swój składany nóż, tnie nim swoje żyły wzdłuż, podstawia wazon po storczyku z półki obok i pije płyn, który niczym fontanna zbawienia tryska z jego otwartych ran. Chwilę trwa jego euforia. Wynalazł swoje brutalne, lecz skuteczne perpetuum mobile. Dzieło życia. I łykając kolejne potężne hausty z naczynia, powoli traci świadomość, padając ostatecznie wycieńczony na kafelki. Zdjęty potężnym ubytkiem krwi, coraz większym upojeniem. Leży tak pośrodku czerwono-pomarańczowej kałuży, z której unosi się fetor siarki zmieszanej ze spirytusem i jakimś tanim syropem. Z napisem Amarena na ochlapanym krwią brzuchu. A ty bierzesz Jägera, by oddać hołd temu niepoprawnemu wynalazcy, jak najmniej wydając na alkohol z zachowaniem godności. Oczywiście poza tymi dobitnymi przykładami, jak możecie się domyślać, cała masa pomniejszych kryje się w życiu codziennym, w najbliższym środowisku każdego z nas. Załóżmy, że nie jesteś aż taką spermą. Mało realistyczne jednak w jakiś sposób społeczeństwo musi się rozwijać, dlatego przypuśćmy sytuację, w której podbijasz do lożki celem dokonania jej wyrywańska. Nie zawsze jednak idzie stuprocentowo gładko. Czasem zdarza się nawet, że zaczyna stawiać czynny opór jeszcze przed wyciągnięciem chloroformu. Kurtuazyjna rozmowa nie stwarza żadnych perspektyw, by obrócić ją w stronę zdobycia lojalności samicy.
Przeciętny samiec alfa plus beta przez dwa pewnie szukałby motywów tego niepowodzenia w swoim własnym zachowaniu. Jednak pierwszym, na co powinien zwrócić uwagę w takim przypadku, jest bez wątpienia ubiór rzeczonej niewiasty. W tym miejscu często występuje szczwana pułapka, bo jeśli na przykład lożka zachęciła cię nosząc koszuleczkę z emblematem Iron Maiden i myślisz sobie, że fajny zespół i na pewno ma ona dobry gust, dzięki czemu się bezproblemowo dogadacie, to najpewniej pominąłeś kwestię znaczeniową, bo uwzględniając tłumaczenie tej popularnej nazwy, lożka musi być żelazną dziewicą, a więc rzeczywiście trafiłeś na cipkę niewydymkę. Spróbuj jakiejś z nocnym kochankiem, na jedną noc będzie w sam raz. Unikaj z kolei również takich raczysk pokoju jestem zołzą. Kiedy znasz się na sprawie, możesz poznawać je po emblematach niczym Aiden Pearce. Jednak nawet będąc Aidenem, nie uchronisz się przed jednym. Dramatem, który napada nas z zaskoczenia i bez litości gwałci panujący w przestrzeni rozum i godność człowieka. Są to bestialskie w swoim jestestwie Janusze z otwartym ogniem masowego rażenia. T-shirtowi kabareciarze. To ci, przed którymi wszechogarniająca cię rzeżuncja każe ci upaść na twarz w geście kapitulacji. Nie masz bowiem żadnego startu w natarciu przeciw seks instruktorowi. Możecie mówić, że to już przesada i całe to uprzedzenie jest wyłącznie wytworem mojej wyobraźni, jednak powiedzcie, czy istnieje coś bardziej cringe'owego niż perwersyjny humor pięćdziesięcioletniej piłki z wąsem. Sama wizualizacja tegoż zachwycającego się wypowiadając znamienne mmm, cycunie potrafi przyprawić o dreszcze, nie mówiąc już o wyobrażeniu momentu, w którym rzeczywiście wcieli się w rolę przewodnika seksualnego i postanowi przeprowadzić ze swoim Pioterem rozmowę uświadamiającą. Kiedy będzie opisywał mu poszczególne techniki zadowalania Jessiki sąsiada, namawiając go do wypróbowania wszystkich otworów, aby zostawić tego skurwysyna bez dziewicy w domu, opisując swoje doświadczenia z obecną Grażyną, bądź oczywiście całym haremem Karyn, które bez wątpienia obracał za młodu. Nawet jeśli Piotr miałby wyrosnąć na to samo, skręca mnie na myśl, że los mógłby umieścić mnie w jego skórze i kazać przeżyć ten moment. Brrr. Pozostając w temacie Januszy, możecie uznawać za głupi, nierelewantny model pod tytułem Piwo to moje paliwo. Na potwierdzenie tego, że to prawda, istnieje iście banalny sposób. Teraz, niczym na lekcji fizyki, zaproponuję wam przeprowadzenie eksperymentu. Znajdźcie takiego Janusza i poproście go o wykonanie jakiejś przysługi. Zobaczycie, jak dużo wydajniejszym można się stać, będąc zmotywowanym sążną perełeczką. Dalej oczywiście jest proporcjonalnie, czteropak odpala tryb rakiety. Flacha natomiast jest wyznacznikiem zadań specjalnych. Legend, które później krążą po okolicy, wzbudzając podziw, respekt albo po prostu zdumienie nad głupotą.
Ale jeśli dalej nie wierzycie i potrzebujecie więcej przykładów, to po prostu włączcie sobie filmik z Pasińskiego i popatrzcie na jego bluzę z nadrukiem z frytkami. Chyba nie można być bardziej ikonicznym. Sprostujmy jednak, że wpływ przesłania z ubrań nie generuje wyłącznie przywar. To społeczeństwo kreuje się na zbiór jednostek zestereotypizowanych, cechuje się negatywnie, przez co wytwarza specyficzny sposób postrzegania ich. Ponadto pospólstwo tymczasem przebijają się jednostki wybitne. Te, na których rzeczywiście spoczywa ciężar utrzymywania świata. Nie sposób więc pomijać ich cennego wkładu, który również określają ich szaty. Te o ideach chwalebnych, charakterze szarych eminencji rzeczywistości. Grecy wierzyli, iż za naturalny porządek rytmu świata odpowiada Bóg zwany Atlasem. Dzisiaj wiemy, że aż tak bardzo się nie mylili, bowiem jasne jest, że aby nastała noc po kolejnym dniu, musi wyjść na scenę Jurek Owsiak okraszony komunikatem „Zaraz będzie ciemno”. Jeśli dotarliście do tego momentu, zapewne wiecie, co napisać w komentarzu. Ale nawet nie próbujcie twierdzić, jakoby nie był współczesnym bohaterem. Również poza kwestiami fundamentalnymi dla istnienia porządku świata, jaki znamy, istnieją postacie o ubiorze kluczowym dla działania społeczeństwa. Jedną z takich dziedzin jest oczywiście prawo, które dla jego większości jest podmiotem wymagającym respektu i niepomijalnym. Trzonem prawa w naszym pięknym kraju jest konstytucja, od której to dopiero rozgałęziać się mogą różnorakie niuanse, nad którymi pieczołowicie pracuje znana i lubiana Izba na Wiejskiej w Warszawie. Aby ta istniała, jak się okazuje, również potrzebujemy codziennego bohatera. Jest nim oczywiście Lech Wałęsa, który dumnie nosząc swój honor stanowienia prawa, sklasyfikowany napisem Konstytucja, stoi na straży moralności i praworządności. To jednak nie wszystko. Kiedy w komplecie do swojego outfitu honoru przywdziewa marynarkę, uzyskujemy na jego torsie napis Otuła, który czytany w spak daje auto. Zatem poza byciem istotą prawa, Wałęsa jest zakamuflowanym wstecznie transformerem. To prawdziwy bohater, którego potrzebujemy, a na którego nie zasługujemy. Tak zaawansowana forma jest możliwa dzięki jego wcześniejszemu doświadczeniu. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku definiował on pojęcie prezydenta, męża stanu, wzorca parenetycznego. Mogło tak być nawet do tej pory, gdyby niefortunne wydarzenia finansowe z tamtych lat nie doprowadziły do wygrania przetargu na ten symbol przez pewną francuską korporację mleczarską. Tak, moi mili, na świecie jesteśmy reprezentowani przez nic innego jak prezydenta, potężnego Camemberta. To właśnie na jego wzór w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym odbyły się obrady Okrągłego Stołu. Jego droga do tej funkcji była zatem przykrą konsekwencją, jednak ten stan utrzymuje się do dzisiaj. Co ciekawe, poza świadomością wielu Polaków. Zdecydowana większość za prezydenta uważa bowiem niejakiego Dudę. Tymczasem Duda, jak łatwo zauważyć, jest jedynie smutną laską pasztetowej o smaku pomidorowym. Kto ma odbyt, ten sra. Takie są fakty.
Mniej więcej w tym momencie moich rozważań przerwał je donośny głos lektora M P K. Biskupin. Koniec trasy. Proszę wysiąść z tramwaju. Kurwa mać. Ile razy można w życiu przespać plac Grunwaldzki? Ja już mam za swoje, bo trochę się spóźnię. Ale jeśli zabolały westa suchary, to musicie mi wybaczyć. Mam na sobie kurtkę Super Dry.